Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam w gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na 11 listopada 2021. Mamy święto, mam nadzieję, że polskie flagi macie wywieszone i to święto niepodległości jest dla Was czymś szczególnym. Czymś, o czym warto pamiętać, bo tak jeżeli chodzi o Polskę, wydaje mi się, że z roku na rok coraz mniej tych flag wisi. Mam nadzieję, że Wy nie jesteście w tej grupie, tylko dalej widzicie, jak ważny jest to dzień dla Polski. Przejdźmy w takim bądź razie dzisiaj do wiadomości. Nie ma ich za dużo, także spokojnie. Jeżeli ta wczorajsza audycja była delikatnie za długa, delikatnie niezrozumiała, a ci, którzy są na tym markecie od wielu lat, a bardziej, może więcej niż rok, to zrozumieli ją doskonale, o co chodzi. A ci, którzy są nowi w tym markecie, to po prostu jest jedno hasło. Follow the money. Czyli jeżeli podążasz za pieniędzmi w tym markecie, to wiesz, że projekty, które może nie wnoszą nic ciekawego na samym początku, ale mają duże poparcie finansowe gdzieś tam, przypadek ENS ze wczoraj, ENS, czyli Ethereum Name Services, i jeżeli wiecie, kto za tym stoi albo kto gdzieś inwestował od samego początku, tak samo w przypadku Kadeny, do niedawna Solany również, która była bardzo promowana, dzisiaj jest w pierwszej już dziesiątce, można powiedzieć, że już chyba w pierwszej piątce nawet, tak, Solana jest w pierwszej piątce, także follow the money, niekoniecznie jakiś, wiecie, projekt, który wyjdzie poza świat krypto, tylko na razie w tej naszej wewnętrznej bańce kryptowalut, które świetnie sobie radzą i na które są wysyłane przynajmniej pieniądze inwestorów, na których warto koczować, bo jeżeli oni mają zarobić, to ci, którzy zbierają plankton, również zarobią. Nawet jeżeli ten projekt nie ma gdzieś tam chwilę później poparcia albo ma problemy techniczne, i tak dzięki Follow the Money jesteście w stanie zarobić na tym rynku. I o to mi najbardziej chodziło w ostatniej audycji. Jak różny jest to rok od 2018 roku, kiedy wtedy wszyscy skupiali się na tym rynku na użyteczności poza światem krypto. Dzisiaj użyteczność to jest nadal płatność, albo nadal te same problemy z skalowalnością, które były w 2018 roku, ale jeżeli podążamy za pieniędzmi, na pewno jesteśmy w stanie przechytrzyć ten market. Dzięki za wszystkie komentarze odnośnie książki. Ja dowiem się tak naprawdę, jakie możliwości ma drukarnia w tym momencie, bo sam nie wiem i wtedy do Was wrócę i zobaczymy, co w tym aspekcie zrobimy. O tym będziemy sobie mówić w kolejnych jeszcze audycjach. Dobra, w takim razie przejdźmy na CoinGecko, zobaczmy, co tutaj się dzieje. A więc Bitcoin 65 296 dolarów. Mieliśmy spadek Wczoraj jak z bomby, jeżeli byśmy przeczytali ten news i o tym, o czym mówiliśmy, że bardzo możliwe, że jeszcze Bitcoin cofnie się do około 64-65 tysięcy, żeby mieć to wsparcie, jeszcze jedno dotknięcie tego ostatniego all-time high z maja, czy tam kwietnia i wtedy jeszcze raz ruch w górę. I to się wydarzyło praktycznie. Ci, którzy byli na poważnych dźwigniach i bardzo zafascynowani tymi wzrostami, mogli mieć nadszarpnięty portfel. Chyba że mieli naprawdę niską dźwignię i to ich wybroniło. Zobaczmy projekty, które sobie najlepiej poradziły. Mina Protocol 41,6, IoTeX 21,3 i Kadena 19,5%. Projekty, które sobie gorzej poradziły, a są takie również: Spell Token minus 11,8, Bitcoin Cash, ABC minus 9,1 i Holo minus 8,9%. Whale Alert mówi nam o uśpionym adresie zawierającym 2207 BTC. To jest jakieś 150 milionów dolarów. Został właśnie aktywowany po 8 latach o wartości 294 tysiące, wtedy jeszcze w 2013 roku. Wtedy to było tylko 294 tysiące, a dzisiaj to jest 150 milionów dolarów. Także taka jest różnica i widzimy, że ostatnio faktycznie te adresy ostatnio się aktywują z wielu lat wcześniej. Warto podążać za Whale Alert i za innymi, którzy śledzą właśnie te stare adresy, które się przebudzają do życia w tym momencie. Rząd Kazachstanu planuje najpierw rozprawić się z niezarejestrowanymi szarymi górnikami, czyli to szare górnictwo może zużywać nawet 1,2 gigawata energii i ci właśnie szarzy górnicy bez licencji, można powiedzieć, mogą być wyeliminowani, bo pamiętajmy, że i ci szarzy, i biali górnicy w Kazachstanie zużywają około 8% całkowitej mocy, powiedzmy, generatorów czy energetycznej w Kazachstanie. Tak? Czyli Kazachstan przeznacza w tym momencie 8% tych wszystkich górników na swoje operacje wydobywcze. I teraz oni chcą zwalczyć tych, którzy są nielegalni. Tak jak mieliśmy na początku w Chinach, też się zaczęli brać za nielegalnych i w innych krajach również widzimy, że i Kazachstan również za te, chyba Iran ma podobnie, tak? Iran, pamiętajcie, mówiłem o tym, że Iran, Kazachstan, Australia, patrzmy, Kanada, co się dzieje i Chiny oczywiście, tak? Zobaczymy, czy nie będą podążać za tymi samymi gdzieś tutaj wytycznymi. CryptoPotato podaje nam informację o tym, że Ethereum Name Services, który został dodany praktycznie dzień wcześniej, nagle zostaje dodany też do Binance. I to jest bardzo ciekawe, że no, niektóre projekty szybciej są wylistowane, niektóre nie. Follow the Money tutaj również działa. No i CryptoPotato poinformowało wczoraj, że popularny system zdecentralizowanego nazewnictwa Ethereum Name Services udostępnił swój token zarządzania istniejącym rejestrującym nazwy. Cena tokena natychmiast wzrosła, a liczni użytkownicy chwalili się znacznymi zyskami na Twitterze. Gdyby zdecydowali się powstrzymać od sprzedaży, ich zyski mogłyby wzrosnąć również dzisiaj, bo cena tokena uspokoiła się około 402 dolarów. A po dodaniu na Binance też ta cena wzrosła do około 68, a nawet chyba 79 dolarów było Najwyższa cena w tym momencie, więc widzimy, jak Follow the Money może pomóc nawet w wylistowaniu naszego tokena, jeżeli podążamy za pieniędzmi, a mogliśmy się dowiedzieć o tym podążaniu od Wu Blockchain, gdzie zauważył adresy oczywiście z Alamedy, które zainwestowały gdzieś tam 500 tysięcy dolarów chyba, o ile dobrze pamiętam, to jest jakaś duża suma właśnie w ten token. Także może warto śledzić to i może też się okazać, że jeżeli jeszcze raz będziemy śledzić podobny projekt, to dzień później będzie już na Binance. Binance pozostaje najpopularniejszą giełdą kryptowalut na świecie z 170 milionami odwiedzających w październiku. A więc widzimy, że nadal Binance jest tutaj na piedestale. Według danych pozyskanych przez Finbold, Binance zanotował najwyższy ruch w sieci wśród giełd walut cyfrowych w październiku tego roku, wynoszący 171 milionów. Liczba odwiedzających wzrosła o 12% w stosunku do września i pojawił się Coinbase, który w październiku dodał 31% więcej odwiedzających do 91 milionów. PancakeSwap zajmuje trzecie miejsce z 25 milionami odwiedzających. W innym miejscu KuCoin plasuje się na szóstym miejscu z 20 milionami odwiedzin, co stanowi 38% wzrost w porównaniu z danym z września, a Kraken plasuje się na 10. miejscu z 13 milionami odwiedzin. Dane o ruchu w sieci kryptowalut są dostarczane przez ICO Analytics i SimilarWeb. I tu mamy te dane, więc widzicie, kto nadal tutaj rządzi. Bybit też tutaj ma 24 miliony na czwartym miejscu, FTX jest na piątym, KuCoin na szóstym, Gate.io, potem mamy Indodax, Upbit i Kraken. Także te są na razie w czubie wszystkich odwiedzających. Block One, twórca protokołu EOSIO, sieci blockchain kryptowalut EOS, kontynuuje rozwój dzięki swojej spółce zależnej giełdy kryptowalut znanej jako Bullish. Bullish oficjalnie ogłosił w środę, że jako oddział Bullish Limited uzyskał licencję na technologię księgi rozproszonej od Gibraltar Financial Service Commission, czyli na Gibraltarze są już tutaj dostępni. Dyrektor generalny Block One i prezes Bullish, Brendan Blumer, powiedział, że Gibraltar staje się wiodącym centrum blockchaina i wirtualnych aktywów, które może stanowić podstawę dla firm skoncentrowanych na kryptowalutach, aby działały bezpiecznie i zgodnie z najlepszymi praktykami w branży. Pomimo tego, że Bullish jeszcze nie działa, firma ma już ambitne plany. W lipcu Bullish podobno ogłosił zamiar wejścia firmy na giełdę nowojorską z wyceną debiutu na 9 miliardów dolarów. Firma ma wejść na giełdę poprzez fuzję ze spółką Fear Peak Acquisition prowadzoną przez byłego prezesa NYSE Thomasa Farleya, który obejmie stanowisko dyrektora generalnego firmy, czyli NYSE w skrócie po polsku. Tak? Gibraltar przyciąga ostatnio więcej firm kryptograficznych, a Huobi, jedna z największych na świecie giełd kryptowalut, przeniosła swoją działalność w zakresie transakcji spot na właśnie Gibraltar po opuszczeniu Chin. Także Gibraltar staje się ostatnio taką kolebką tych wyrzuconych z Chin również i widzimy, że tutaj ta licencja, jeżeli jest wszystko zgodnie z regulacjami, zostaje udostępniona. Jeżeli chodzi o Evergrande, tutaj mamy sagę nadal toczącą się. Jedni uważają, że tutaj nic się nie stanie, bo Chiny tutaj przypieczętują przeciwko tej upadłości. Z drugiej strony mamy wiadomości o tym, że China Evergrande Group ponownie dzisiaj nie wywiązuje się z płatności. To jest wiadomość z 10, czyli dzień wcześniej, odsetek dla inwestorów międzynarodowych. Sama DMSA jest zainwestowana w te obligacje i nie otrzymała żadnych płatności z tytułu odsetek do dzisiejszego końca okresu karencji. Teraz DMSA przygotowuje postępowanie upadłościowe przeciwko Evergrande i wzywa wszystkich inwestorów w obligacje do przyłączenia się do niego. Także to jeszcze będziemy obserwować, bo na przykład Wu Blockchain nie uważa w tym momencie, że ten spadek wczorajszy był spowodowany tylko i wyłącznie przez Evergrande i to widmo na przykład w krypto upadku Evergrande ma tutaj jakąś zależność, bo jeżeli byśmy zacytowali Wu Blockchain, spadek na rynku krypto był związany ze spadkiem akcji w USA. Po otwarciu indeks Nasdaq spadł blisko 2% do zamknięcia. Domyślne ustawienia Evergrande nie są prawdą, czyli chodzi tutaj o bardziej upadłość. Niektórzy posiadacze otrzymali dziś od Evergrande 3 obligacje na łączną kwotę 148 milionów dolarów. I ta wiadomość jest z 11. Tamta była z 10. Pytanie, czy dostali, czy nie. Czy to, o czym mówi ten artykuł chwilę wcześniej, że będą dalej prowadzić tutaj upadłościowe operacje tego Evergrande. Zobaczymy, poczekamy. Tutaj też oczywiście teorie spiskowe już się pojawiają, że na przykład Crypto Whale dodał, że 150 milionów dolarów nagle się obudziło po iluś latach, a w tym samym czasie jest to zadziwiająco podobna suma do tego, co Evergrande musi zapłacić. Niektórzy gdzieś tam łączą kropki z tym, że po prostu stablecoin Tether lub na przykład Bitcoin jest związany z Chinami też również i z tą całą sprawą Evergrande. Ale to są teorie spiskowe, także spokojnie, nic tutaj nam raczej w najbliższym czasie nie grozi, więc poczekamy, zobaczymy. U-Today, krypto jest teraz zakazane dla muzułmanów według indonezyjskiej Rady Religijnej. Zobaczmy, o co chodzi. Z ostatniej chwili Narodowa Rada Ulemów stwierdziła, że wszystkie operacje z kryptowalutami są obecnie uważane za haram lub zakazane. Szef dekretów religijnych złożył to oświadczenie po przesłuchaniu biegłych, które odbyło się w czwartek. Głównym problemem związanym z kryptowalutą jest zdolność do wykazania wyraźnych korzyści, w związku z tym nie powinien być przedmiotem obrotu i jest surowo zabroniony przez szariat. Decyzja Rady niekoniecznie oznacza, że teraz ustaje handel w kraju. Decyzję o statusie operacji finansowych z walutami cyfrowymi podejmie Ministerstwo Finansów. Wcześniej Bank of Indonesia przygotował się do wydania cyfrowej waluty banku centralnego, ale nie potwierdził swojej decyzji o zrobieniu tego w przyszłości. No także tutaj łączymy już kropy, tak? Te kraje, które chcą bardziej uczestniczyć w tym pomyśle CBDC, czyli swojej cyfrowej waluty, mogą tutaj naprawdę namieszać, jeżeli chodzi o kryptowaluty, bo w tych krajach najczęściej dzieje się tak, że CBDC jest akceptowane, a zaraz kryptowaluty w tym samym czasie tłumione, tak? Teraz pytanie, czy To ta informacja o tym, że to jest przeciwko prawu szariatu, nie wyszła dlatego, że w Indonezji chcą wprowadzić CBDC. Tak? Tego nie wiemy, tylko przekazujemy wiadomości. O, nawet nie wiedziałem, że w Chinach jest dzień singla. <laughs> W Polsce pomału też zaczynamy mieć każdy dzień z czymś innym związany. Może to też tam przychodzi gdzieś z Chin, nie wiem. Ale około 450 tysięcy klientów JD.com używało chińskich juanów cyfrowych do płatności od czerwca 2021. I JD akceptuje płatności w cyfrowym juanie za dzień singla. Więc gigant e-commerce JD przyjął płatności. No i Dzień Singla to nieoficjalne święto zakupów w kraju, które świętuje również osoby, które nie są w romantycznym związku. 100 tysięcy osób skorzystało z właśnie aplikacji JD.com w okresie promocji Dnia Singla na dzień dzisiejszy, powiedział Cointelegraph rzecznik JD.com. Będziemy nadal współpracować z powiązanymi stronami w celu zbadania aplikacji, dodał rzecznik. Przedstawiciel odmówił podania wartości, ile było właśnie w tym cyfrowym juanie przetworzonym podczas promocji. A założona w 1998 roku firma JD.com jest jedną z głównych chińskich firm zajmujących się handlem elektronicznym, pozycjonując się jako największy chiński detalista online, a także będąc największą firmą internetową pod względem przychodów. Firma aktywnie wdraża chińską CBDC, debiutując cyfrowym juanem do wpłat i wypłat wynagrodzeń w kwietniu. Tether uruchomił swój stablecoin USDT na kolejnym blockchainie. Tym razem to jest Avalanche, więc premiera następuje, gdy ekosystem Avalanche rośnie w szybkim tempie. Według trackera DefiLlama całkowita wartość zablokowana w Avalanche, opartych właśnie, wzrosła dramatycznie w ciągu ostatnich 3 miesięcy, z około 300 milionów dolarów w sierpniu do ponad 10 miliardów dolarów obecnie. USDT na Avalanche może jeszcze bardziej zwiększyć ten wzrost, ponieważ stablecoiny odgrywają istotną rolę na rynku DeFi, a handlowcy używają stablecoinów do wymiany tokenów i pożyczania ich w celu uzyskania wysokich zysków z platform DeFi. Dyrektor fundacji Avalanche nazwał uruchomienie USDT w sprawie Avalanche niezbędnym elementem budulcowym dla użytkowników DeFi. USDT również odnotował silny wzrost w tym roku, równolegle do tegorocznego rajdu na rynku krypto. Całkowita podaż stablecoina wzrosła z około 22 miliardów dolarów na początku tego roku do około 78 miliardów obecnie. USDT oparty na Avalanche został również bezpośrednio zintegrowany z Bitfinex, co oznacza, że użytkownicy mogą uzyskać dostęp do stablecoina za pośrednictwem giełdy kryptograficznej, więc pewnie będzie dodawany również na innych giełdach i będzie można wysłać nie tylko Tether za pomocą Trona, dużo taniej niż na Ethereum, ale też na Avalanche po kolejnych integracjach. Avalanche to dziewiąty blockchain, który USDT obsługuje teraz. Pozostałe 8 łańcuchów bloków to Algorand, Simple Ledger Protocol, Bitcoin Cash, Ethereum, EOS, Liquid Network, Omni, Tron i Solana. Blockworks jeszcze tutaj nam dodaje te informacje o Evergrande, które zapłaciło część należnych odsetek, 148 milionów, jednak nadal DMSA wszczyna postępowanie upadłościowe. I teraz będziemy obserwować, bo dzisiaj to jest za szybko, mamy też święto, więc spokojnie, będziemy do tego jeszcze wracać i sobie zobaczymy, co tak naprawdę z tego wyjdzie. Czy Evergrande się wybroni, czy nie. Na razie spokojnie widzimy, że część zapłacili, Ale nadal gdzieś tam to właśnie upadłościowe postępowanie jest nadal kontynuowane. U-Today dodaje informację 140 milionów XRP przeniesionych między portfelami, podczas gdy ktoś kupuje 14 milionów monet od Binance, więc wieloryby XRP albo XRP bardziej. Tutaj widzimy, że mamy dane od U-Today, które mówią nam o tym, że ktoś właśnie zakupił około no, 14 milionów dolarów, tak, w XRP. Tego nie wiemy, kto to zrobił w tym momencie, ale to jest po prostu taka informacja, która no, często, gęsto nie mówi nam, kto to jest, dlaczego tak jest, więc należy to traktować troszeczkę z przymrużeniem oka, bo my nie wiemy, czy to nie zostało wysłane gdzieś dalej, bo na przykład Whale Alert mówi, że ten portfel kupił XRP o wartości 15,7 milionów dolarów z giełdy Binance i niemal natychmiast przesłał nowe środki na prywatny adres portfela. No i okej, adres portfela prywatny, co dalej się dzieje, jeszcze nie wiemy. Cena XRP zareagowała 3,5% wzrostem po wczorajszym 11, czyli tym cofnięciu od lokalnego szczytu, lokalnego z września, pamiętajmy, tam chyba był tak, nie ten przy 2 dolarach, ale obserwujmy to, co się dzieje na XRP, bo zobaczymy, co tam się wydarzy z tym sekiem, a tam możemy iść w dwa kierunki. Jeden to akceptacja, że XRP nie jest securities i wszystko wróci do normy. Z drugiej strony XRP jest securities, no i też odpowiedź oczywiście SEC-u, dlaczego Ethereum i Bitcoin nie jest, bo o to walczą właśnie ci, którzy, można powiedzieć, bronią Ripple w tym momencie. Moneta z memem Elona Muska ma szaloną jazdę w ciągu ostatnich 36 godzin. Większość hodlerów kryptowalut jest przyzwyczajona do zmienności w przestrzeni ledwo mrugną okiem, a tu mamy 15% swing w górę lub w dół w ciągu dnia. Jednak niedawno Elonomics, czyli Elonom, a bardziej Elonom powinniśmy powiedzieć, mem moneta miała więcej ruchów na rynku w ciągu ostatnich 36 godzin niż większość hodlerów jest przynajmniej przyzwyczajona do tych ruchów, tak? No dobra, zobaczmy, jakie to są ruchy. A więc zobaczmy. Biorąc pod uwagę oś czasu tego wykresu z adnotacji poniżej przedstawia wzloty i dołki oraz wzloty i dołki, które wystąpiły w ciągu ostatniego półtora dnia. Podsumowując, wykres w poniedziałek 8 listopada Elonom utrzymywał się na stałym poziomie 3,49 za mem, kiedy wybuchł 20 minut później, osiągając ponad 77 dolarów. Ile? 21 krotność, czyli 21 razy wzrósł. W ciągu 5 godzin spada, a następnie unosi się na wysokim poziomie 20 dolarów na ponad dzień. Wartość memu wzrosła o 20% do nieco ponad 38 za token dziś rano o godzinie 12. Z kiedy to jest? Zobaczmy, z kiedy to jest, z dzisiaj, tak? Dziś rano, to dzisiaj jeszcze, dobra. Także wzrósł potem do 38 dolarów, tylko po to, by w ciągu 6 minut zejść o 95% do ceny $1,83. Także widzimy, że można zarobić, oczywiście.
Ale ludzie, którzy chcą być w takim projekcie przez kolejne 5 lat, mogą się zawieść, tak? Hodlerzy wieczni na właśnie takich memach, takich tokenach. Pamiętajmy, na pewno przy takim rynku dynamicznym, jakim jesteśmy teraz, gdzie pokonujemy kolejny all-time high na różnych projektach, no to pytanie, jeżeli byśmy mieli wejść w bessę oczywiście, co będzie się działo z tymi wszystkimi memami, które tutaj są dostępne. Także Elon Musk, bardziej ta memowa moneta, wzrosła najpierw o dwudziestokrotność, 21-krotność, żeby potem spaść o 95% i to w parę minut. Bank Centralny Nigerii nakazuje zamknięcie rachunków związanych z kryptowalutami. CBN nakazuje bankom zamknięcie kont traderów kryptowalut. A dlaczego to się dzieje? No bo są przygotowani na przyjęcie e-Nairy, czyli CBDC. Także łączymy kropy, to jest to, o czym mówiliśmy chwilę wcześniej, także te kraje, które chcą mocno wejść w CBDC, niekoniecznie idą z kryptowalutami. 700 milionów dolarów w kryptowalutowych pozycjach, długich i krótkich, czyli shorty, longi, zlikwidowano w ciągu 24 godzin, ponieważ BTC stracił 6 tysięcy dolarów w ciągu 3 godzin. Także nie tylko Elon, meme coin, ale też mamy tutaj duże zawirowania na Bitcoinie w tym samym czasie. Jeden trader na giełdzie BitMEX stracił prawie 10 milionów dolarów. Także w bardzo szybkim czasie. I tutaj mamy te dane analityczne z ostatnich 24 godzin przedstawione na parach handlowych. Zlikwidowano ponad 706 milionów. Większość to pozycje długie, czyli longi. 77% wszystkich zlikwidowanych traderów to byki. Podczas gdy na Bitfinex odpowiadają za 9 na 10 zlikwidowanych pozycji. Także tam byli najbardziej longujący. W sumie ponad 174 tysiące traderów straciło swoje pozycje w ciągu ostatnich 24 godzin. Najbardziej bolesna likwidacja pojedynczej pozycji miała miejsce na BitMEXie. Trader zobaczył 10 milionów dolarów, jak mu znika w przeciągu paru chwil z jego konta. Binance, OKEx i FTX były świadkami prawie 85% wszystkich likwidacji. Oberwało się również handlowcom altcoinami. Łącznie 100 milionów dolarów w pozycjach Ethereum zostało zlikwidowanych, gdy druga kryptowaluta spadła do 4467 na głównych platformach spotowych. Wśród wszystkich dużych kapitalizacji największym hitem okazały się tokeny Polkadot, XRP, Cardano i Solana. Jak pisał wcześniej U.Today, wczoraj 10 listopada 2021 cena bitcoina wydrukowała swój nowy rekord wszechczasów, przekraczając 69 tysięcy dolarów na wieść o rekordowej stopie inflacji w USA. Także tutaj inflacja zrobiła swoje, tak przynajmniej uważają ci z U.Today i dlatego doszliśmy do tego kolejnego all-time high, a chwilę później straciliśmy 6 tysięcy, 6 tysięcy jeszcze raz, tak, 6 tysięcy dolarów w ciągu 3 godzin. Ok, przejdźmy do grupy traderów Live Trading 19:10, 10.11.2021. Dalej mamy Mike'a Satoshiego, 50 tysięcy subów. Dzięki Bitcoin rynek lecą w kosmos, inflacja szaleje na świecie. Encyklopedia kryptowalut, poranek z krypto, tym razem pomyliłem się o jeden dzień. Globalne spadki się rozpoczęły. Kryptokamikadze, kapitalizacja Hex i FAT Dalej też mamy kryptoraport, będą kolejne wzrosty Bitcoina i kryptowalut, analiza RIF i innych. Zaraz mamy Elevate CV, pogadajmy o parachainach na Polkadot. Dalej jest Przemek Huminiecki, jak wziąć udział w aukcjach na Polkadot, jak założyć portfel na Polkadot, jak mieć 5% więcej. Zonda Polska, czyli to jest BitBay, tak? Teraz Zonda, analiza techniczna Bitcoina, BTC do złotówy, 10.11.2021. Jurek z analizy, wejście long na Bitcoin, jaki zasięg Binance Coin i Ethereum. Dalej mamy też rekina biznesu, 10 błędnych przekonań o kryptowalutach, których warto się wyzbyć. Mamy dalej 3, 2, 1 krypto, BTC silne odbicie, ten pattern może dać zarobić i inne alty. Piotr Misiurek, teraz środa, masowe drukowanie UST z Luna oraz MIM z UST. Dramat Kwon, VS Teland, Meteory i dalej mamy również dzienną dawkę dyskomfortu, Internet Computer Dfinity, aktualności, adopcja DeFi. No i na samym końcu mamy komentarze. Mateusz Żokowski, ja chcę kupić książkę. <laughs> Okej. Potem Andikos, szacun za relacje. Twoje pracówki z krypto są bezcenne, jednak gdy przechodzisz do komentowania, mówisz tak zawile, że nie wiadomo, jaki sens chcesz przekazać. Mnie to zaciemnia obraz tego, co chcesz powiedzieć. Większość więcej jest na pewno na Discordzie i tam zapraszam, bo nie chciałbym stracić kanału, jeżeli powiem za dużo. Wiesz, bo czasami niewygodne tematy Andy należy zostawić na bok lub gdzieś na jakiejś platformie, gdzie można pisać, bo wtedy może tylko i wyłącznie usuną Discorda, a niekoniecznie kanał na YouTubie. Czy projekt KDA jest kupowany, czy wyprzedawany na szczycie? Wydaje mi się, że w tym momencie to, co widzieliśmy wczoraj, był sprzedawany na szczycie i wykupowany chwilę później, jak 10 dolarów stracił przez grubych inwestorów. Tylko dlatego, żeby po prostu w momencie, kiedy widzicie, jeszcze raz to powtarzam, jeżeli widzicie na jakimś projekcie, ja to zauważyłem ostatnio, że w ciągu 24 godzin jest na zielono, bardzo duży ruch, ale po dużym spadku 10 dolarów, na przykład na Kadenie, 24 godziny później nie widać tego 10 dolarów spadku, tylko widać, że w ciągu 24 godzin Kadena nadal wzrosła o 2%. <laughs> To jest bardzo dobre, bo wtedy dla niewprawionego oka, który wchodzi na ten rynek, widzi tylko i wyłącznie, że o, 2% w górę, a to, co się działo pomiędzy 25 a 15 dolarów czy 17 dolarów na Kadenie, to umknęło. I ci, którzy mieli kasztanowe ręce przy tych 25 dolarów, zaczęli się wyprzedawać, a ci inwestorzy grubi jeszcze raz weszli przy 17, 16, zarabiając swoje. Tak? I teraz mamy już znowu Kadenę po 25 dolarów. I co jest ważne, to widzę, że KuCoin przoduje właśnie w tych takich nadzwyczajnych ruchach ostatnio. I na Kadenie tam się dzieją to największe ruchy. Nawet na Bitcoin SV też widzę, tam próbują wybić górą, a za chwilę inne giełdy sprowadzają BSV niżej. Także to jest ciekawe, że na KuCoinie się dzieje ostatnio bardzo dużo. Adam Zagrajek, Feniu, może zanim odejdziesz w kierunku zachodzącego słońca, podasz listę adresów, w których czerpiesz informacje. To nie jest lista adresów, wystarczy patrzeć na Wu Blockchain, na ludzi, którzy dodają, te informacje wchodzą tam i wtedy, jeżeli masz ten adres podany, zapisujesz sobie i patrzysz w Block Explorerze, na co jeszcze dalej będą inwestować. To nic więcej, tu nie ma jakiejś czarnej magii w tym wszystkim. Polmarket e-book, czemu nie to? Jeśli komuś zależy, to kupię sobie czytnik. Dla maniaków zapachy papieru i tam podobne, radzę się przyzwyczaić, bo politycy na całym świecie nas dymnęli z leksza. E-book i audiobook to ciekawa przyszłość. I drzewa całe. <laughs> No ciekawe, ciekawe, to jest tak jak z Chinami, wiecie, wprowadzają eko wszędzie na świecie. Ostatnio rozmawiałem z tym panem od drukarni. Eko ma być wszędzie na świecie. Oni się nie pojawiają w Paryżu na eko. Sami pewnie bardzo fajnie skupują te wszystkie kopalnie w tym momencie, a jak będzie powrót, to niekoniecznie ekosystemu, no to może już będą na piedestale zajmować te swoje pozycje, bo wtedy wszystko już będziemy kupować od górników z Chin. Nawet u nas w Polsce. I to jest bardzo ciekawa rzecz, że Chiny nie muszą, a reszta musi. Patryk Matuszkiewicz, 66 minut materiału od ciebie, to 66 minut na bezdechu. Nie jest to rekord Guinnessa, to nie jest bezdech. Ja delikatnie muszę, ale już wyćwiczyłem to, kiedy robić bezdech, a kiedy wziąć sobie bardzo szybki wdech i wtedy jestem troszeczkę dalej od mikrofonu, na przykład teraz. I wy tego nie słyszycie. A reszta to jest też ucinana, bo to nie jest audycja tak jak na live'ie u Encyklopedii, u Kamila czy u Majka, więc zupełnie inna dynamika audycji, także sorry. Mariola Sadaj, ja pamiętam 2019, spakowałem się wtedy, zaczęła się moja przygoda, a zapakowałem się wtedy, myślałem, że spakowałem się. No, to bardzo dobra decyzja, bo 2019 to był jeden z, no, niekoniecznie dobrych, można powiedzieć, okresów dla ludzi, którzy chcieli zarobić, tylko dla tych, którzy chcieli wejść, żeby zarobić 2 lata później. Martin M. Wiedziałem, że to na koniec sprzedaży książki, tylko niezła kryptoreklama, ale nawet bym kupił, zależnie od ceny. Nie, nie, słuchaj, <laughs> ja nie zamierzałem sprzedawać tej książki w ogóle, tylko jest tyle maili, że zastanawiam się, czy poczekać do stycznia, lutego, kiedy wyjdzie druga książka i sprzedawać ją w dwupaku, czy faktycznie, że no ta druga strona, druga płeć przeciwna chce zrobić prezent tej drugiej osobie i to jest naprawdę w parunastu mailach jeszcze gdzieś tutaj dostaję prywatnie wiadomości, a tych książek już nie ma. I z drugiej strony dostałem sygnał od drukarni, że no może być problem, tak? Więc jeżeli ten sygnał będzie dalszy, no to nie będzie ta książka sprzedana. Jeżeli jakoś się uda załagodzić ten problem z drukarnią, no to zobaczymy, czy na przykład nie zrobimy 2 tygodni wyprzedaży gdzieś tam, na przykład od 15, tak jak zawsze robiliśmy 4, 14 dni lub 21 dni, nie, 14, bo ja dłużej niż do 6 grudnia nie zamierzam tutaj z wami być, bo potem muszę się wziąć za swoje, więc 6 grudzień to będzie raczej ostatni dzień, a potem długi okres i mam nadzieję, że jeszcze zdążę napisać parę stron tej nowej książki i wtedy tego 6 Może, jeżeli by się tutaj udało z drukarnią. Więc spokojnie zobaczymy i ta cena na pewno nie będzie taka jak ostatnio, więc to nie będzie promocja, tylko ze względu na to, ile teraz papier kosztuje. Podobno drukarnie <laughs> biją się o papier. Nie wiedziałem. Myślałem, że to tylko jest w budowlance, ale no widzicie, wszędzie, wszędzie jest podobnie. Dobra, mamy to. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Dziękuję za te wszystkie komentarze, że ktoś tam chce jeszcze dalej. Czytam je wszystkie oczywiście. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Życzę wam wspaniałego dnia. Wywieźcie flagę, bo jak nie, to dojdę tam do was. Byle nie tęczową dzisiaj, ok? No i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.